Witam, jestem Mat Ros, a w dzisiejszym materiale informacje na temat najnowszej produkcji serii Jurassic World. Obóz kredowy Ukryta Przygoda. A więc jeśli interesujesz się Parkiem Jurajskim, dinozaurami bądź też paleontologią, koniecznie zasubskrybuj kanał. W dzisiejszym filmie poruszę trzy kwestie, a mianowicie chodzi tutaj o czas i miejsce akcji, gatunki zwierząt, jakie zobaczymy w tym specjalnym odcinku, a także najnowszy gatunek, którym jest tarbozaur. A więc zapraszam i jedziemy z materiałem. Na początek miejsce i czas akcji. Wracamy na Isla Nublar, a wydarzenia będą miały miejsce pomiędzy sezonem drugim a trzecim. Mamy tutaj kilka dowodów, jeśli chodzi o sam zwiastun, że nie jest to ani wcześniej, ani później, bo jak wiemy czwarty i piąty sezon dział się na zupełnie innej wyspie, nazwana została wyspą Manta Corp. Tutaj mamy dowody, które świadczą o tym, że będzie to, tak jak wspomniałem, drugi lub trzeci sezon. Mamy powrót Bena, widzimy dużą Rózię i jest jeszcze jedna rzecz, która może zakłamywać ten obraz, ale myślę, że jest to tylko obraz taki promocyjny, bo widzimy w pewnym momencie Rózię i Bena naprzeciwko Blue, a w tyle możemy zauważyć dwa dodatkowe velociraptory, którymi są Charlie i Echo. A jak wiemy, w drugim sezonie nie było już więcej velociraptorów poza Blue. Przejdźmy sobie teraz do gatunków, które na pewno pojawią się w tym specjalnym odcinku. Będą to Ankylozaur, Baryonyx, Brachiozaur, Carnotaur, Compsognat, Galimim, Pteranodon, Tyranozaur, Velociraptor i oczywiście ten nowy gatunek, o którym wspomniałem na początku, czyli Tarbozaur. Tarbozaurowi poświęcimy za chwilę więcej czasu, ale pojawiła się też jedna informacja, oczywiście nie jest ona potwierdzona, że w tym odcinku mogą pojawić się jeszcze dodatkowe gatunki, takie jak Allozaur, Apatozaur, Pachycefalozaur, Suchomim i Triceratops. Wiemy, że te gatunki istniały na Isla Nublar, ponieważ jeśli chodzi tutaj o Suchomima, mógł zamieszkiwać teren, gdzie był rejs na rzece. Więc prawdopodobnie dostaniemy jeszcze jakieś nowe gatunki, których nie było w obozie kredowym, ale na to musimy poczekać do 15 listopada. Kolejnym takim potwierdzeniem tych nowych gatunków, o których mówiłem, jest zdjęcie, gdzie widzimy Dariusa i Bena jadących żyrosferą, a za nimi jest ogromny zauropod. Nie wygląda on na brachiozaura, ponieważ sylwetka jego ciała oraz ułożenie szyi wygląda zupełnie inaczej i naprawdę do złudzenia przypomina apatozaura. Więc jeśli chodzi o te gatunki, o których mówiłem, nie są one jeszcze potwierdzone, ale być może któryś z nich pojawi się w tym odcinku specjalnym.
A teraz to, co chyba najbardziej Was interesuje, a więc Tarbozaur pojawia się po raz pierwszy, jeśli chodzi o uniwersum Jurassic World. Jest na Isla Nublar, ale wcześniej nic o nim nie wiedzieliśmy. Skąd on się tam wziął? Przecież w Jurassic World, jeśli chodzi o trylogię filmową, nie ma nawet wzmianki o Tarbozaurze. Jedyny obraz dotyczący Tarbozaura możemy zobaczyć w Upadłym Królestwie w posiadłości Lockwooda. Kiedy to przyjrzymy się dioramom, które się tam znajdują, jest malowidło, które przedstawia nam dwa tarbozaury. Jeśli jest to wszystko kanoniczne, a prawdopodobnie tak jest, ponieważ widzimy licencję Universal, mamy oryginalne logo, wszystko się zgadza, więc musimy to uznać jako kanon, a więc Tarbozaur jest na Isla Nublar. Być może w przyszłości dowiemy się, jakie były jego losy, jak do tego doszło, że znajdował się na wyspie i czy był atrakcją w parku, bo jak wiemy, niektóre gatunki były ukrytymi gatunkami, więc być może Tarbozaur był w tej samej sytuacji. To teraz kilka słów na temat wyglądu samego Tarbozaura. Jak wiecie, Tarbozaur jest kuzynem tyranozaura i był od niego mniejszy. Tutaj możemy zauważyć, że Tarbozaur posiada kolce, czyli osteodermy rozciągające się od głowy po grzbiet. Jego kolor jest tutaj taki brązowo-czerwony z czarnymi paskami. Jeśli porównamy sobie Tarbozaura z tyranozaurem, gołym okiem widać znaczące różnice. Tyranozaur jest masywniejszy. Jeśli spojrzymy na wygląd samego łba, również są różnice, które mocno rzucają się w oczy. Tyranozaur ma masywniejszy pysk, a tarbozaur ma bardziej uwydatnione płaty łzowe na czole nad oczami. Oczywiście wygląd tarbozaura z obozu kredowego jednym się podoba, drugim nie i to jest zrozumiałe. A jakie jest wasze zdanie na temat tarbozaura? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. I jeszcze tak na koniec z ciekawości, czy dojdzie do konfrontacji Rexy z tarbozaurem, jeśli chodzi o ten odcinek specjalny. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy już 15 listopada na Netflixie. Ja dziękuję za dziś. Trzymajcie się, cześć!